Słuchajcie, więc jest to inwestycja, którą robi Klub Przedsiębiorczości. Nazywa się Ekomazuria. Jak widać, za mną stoją, stoi ten budynek, w którym będą apartamenty. Słuchajcie, to więc to tak, tak to wygląda. Jest z tyłu ten domek, świetny, mi się bardzo podoba. Generalnie. Najlepsze jest to, że tu jest tak fajnie i spokojnie, słuchajcie. Widzieliście to? Cześć moi mili, słuchajcie, jadę właśnie do Ekomazurii, do klubu przedsiębiorczości, gdzie budują taki wielki, nazwałbym go <clears throat> ośrodek spa rekreacji, czyli apartamenty, pensjonaty, restauracje, domki, no generalnie wszystko. Jadę, bo zostałem przez nich zaproszony, abym wpadł do nich. Chyba mają jakieś ognisko albo jakąś małą imprezkę. Więc słuchajcie, opowiem Wam, co należy robić według mnie, aby łapać kontakty, aby budować sobie tą sieć kontaktów. Jeszcze raz. Ja od dawna jestem w takich różnych zrzeszeniach klubów, stowarzyszeń, gdzie spotykają się inni przedsiębiorcy, więksi, mniejsi, różni tak naprawdę. I wyobraźcie sobie sytuację, że dzięki klubowi przedsiębiorczości ja otwieram teraz spółkę razem z trzema innymi osobami i budujemy platformę. To dzięki tym spotkaniom właśnie w klubie przedsiębiorczości spotkałem odpowiednich ludzi. Potem poznałem jeszcze kolejną osobę. <clears throat> Ale to wszystko zaczęło się od tego, że właśnie e, byłem członkiem klubu przedsiębiorczości. O, obecnie nie jestem, słuchajcie, ale nie jestem dlatego, że nie mam czasu, aby chodzić na webinary, na szkolenia, na jakieś e, mastermindy. A jak ktoś z Was chciałby zbudować sobie sieć kontaktów i ma na to czas, to zapraszam Was naprawdę do klubu przedsiębiorczości, gdzie będziecie mieli sposobność poznać ludzi różnego szczebla, różnych kategorii, różnych gałęzi handlu w ogóle, biznesu i tak dalej. Ja spotkałem tam wielu wartościowych ludzi i do tej pory jestem zadowolony. Jak znajdę więcej czasu, to wrócę do tego klubu przedsiębiorczości, ale na razie po prostu nie mam na to czasu. Jest mnóstwo różnych, słuchajcie, takich różnych zrzeszeń, klubów jak B N I, towarzystwa biznesowe, jakieś tam lokalne oczywiście zrzeszenia, ale tak naprawdę, słuchajcie, Klub Przedsiębiorczości to jest chyba jeden z większych, który całościowo i kompleksowo, że tak powiem, dba o, o tą sieć kontaktów i o tą wiedzę, którą może zdobyć na różnych spotkaniach i szkoleniach. Byłem nawet, słuchajcie, kiedyś rozmawiałem z dyrektorem B N I w Polsce, bo chciałem otworzyć w Elblągu oddział. Jeszcze kiedyś, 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 to było chyba z półtora roku temu. I nie spodobała mi się tam ogólnie ta, ten model, ta kultura ich, ich, tych, tego całego klubu. I uważam, że ci z Was, którzy oczywiście chcą, to jak najbardziej mogą, ale mi to nie odpowiadało. Generalnie, jeśli ktoś z Was szuka sobie fajnych kontaktów, nie tylko w Polsce, przepraszam, ale też za granicą, to kluby przedsiębiorczości już mają swoich członków No nawet na drugim kontynencie, nie? Na innych kontynentach. E, skąd takie cukrowanie? To nie jest cukrowanie, słuchajcie, to jest stwierdzenie faktu. Kiedy ja jeszcze, jak e, dwa lata temu rozpocząłem w ogóle e, spotykać się w klubach przedsiębiorczości, to, to mi się bardzo przydało. A teraz, słuchajcie, po prostu nie mam na to czasu, ale na pewno do tego wrócę, jak skończę swoje tam oczywiście projekty. Słuchajcie, dobrym przykładem tego, że <clears throat> to jest taka zajebista atmosfera i fajni ludzie, że nawet, słuchajcie, ja nie jestem już członkiem półtora miesiąca, niecałe półtora, bo tam mamy dzisiaj chyba siódmy czy ósmy luty. Od początku stycznia nie jestem członkiem klubu, a oni mnie zaprosili na tą imprezę. Bo po prostu są fajnymi ludźmi po prostu, zobaczcie. I to już nawet pokazuje, że dla nich nie jest ważne, że ty, wiesz, wpłaciłeś te pieniądze, dla nich są ważni ludzie. I to jest ta wartość, która, która jest przewagą nad innymi klubami, nad innymi stowarzyszeniami. Polecam, Klub Przedsiębiorczości. Hej! Widzieliście to? Nie wiem, czy widać, kurczę, czy nie widać. Patrzcie, co to jest. Ładnie, co? Właśnie, słuchajcie, i to jest pierwszy domek na Ekomazuri, który jest robiony, który można tutaj kupić i zostawić im, aby oni się tym zajmowali, żeby zarządzali tym domem. Czyli inwestycja taka, że po prostu kupujesz i na tym zarabiasz. Teren, słuchajcie, świetny, zobaczcie. Tu pewnie będzie kolejny dom, już widać. Tam kolejny na dole. Teren, jak widzicie, superowy, nie? Słuchajcie, to więc to tak, tak to wygląda. Jest z tyłu ten domek, świetny, mi się bardzo podoba. Generalnie. I najlepsze jest to, że tu jest tak fajnie i spokojnie, słuchajcie. Ale mam czerwoną twarz. Zimna. Nie wiem ile jest stopni, ale teren jest zajebisty. Słuchajcie, patrzcie. Wszędzie jest teren. Wyobraźcie sobie takie domki, że będą porzucane na całym tym, na lesie. Oprócz tego tam będzie jeszcze budynki, budynek będzie z apartamentami, dwie restauracje. Tu zaraz mamy zalew, tam nie wiem, chyba z kilometr czy z półtora, czyli azyl, natura, ekologia. No super, naprawdę super. Teraz idę zobaczyć, jak to będzie w środku wyglądało. Mega widok. Fajny, no.
Słuchajcie, idę tam. Tam jeszcze ma być jakaś restauracja przy drodze. Orlik tak zwany, czyli wielofunkcyjny, nie wiem, boisko czy tam obiekt. Słuchajcie, więc jest to inwestycja, którą robi Klub Przedsiębiorczości. Nazywa się Ekomazuria. Jak widać, za mną stoją, stoi ten budynek, w którym będą apartamenty. Wcześniej pokazałem Wam domki, które też można kupić, czyli de facto możecie kupić i domki, i apartamenty i możecie pozwolić im zarządzać tymi, tymi apartamentami albo domkami, żeby te pieniądze dla Was pracowały bez waszych, bez wa- waszego czasu. Fajna inwestycja, gdybym miał kasę, pewnie bym zainwestował, ale jak wiecie, robię swoje projekty tak, tak naprawdę, więc ciężko byłoby mi znaleźć jeszcze pieniądze na to wszystko. Ale inwestycja fajna, słuchajcie, to był stary taki kiedyś jeszcze komunistyczny, może nie komunistyczny, ale taki pegierowski jakiś ośrodek przez wiele, wiele lat, lat chyba z lat osiemdziesiątych, nawet dziewięćdziesiątych. I oni to wszystko teraz zaczęli po prostu robić, nie? Więc można nawet zobaczyć, jak to wygląda wszystko. No jest fajnie, jest fajnie. Cześć, więc słuchajcie, więc, więc ja generalnie wracam już teraz z tej, z tego rancza albo z tej posiadłości, z tego w ogóle, z tej inwestycji. E, zmarznięty trochę, ognisko tam jest. Generalnie gdybym miał kierowcę, słuchajcie, gdybym miał więcej czasu, to bym tam pewnie posiedział przy lampce jakiegoś wina albo czegoś mocniejszego, przy ognisku i trochę z nimi potańczył, pograndził i tak dalej, ale nie mam dzisiaj czasu, tak naprawdę, słuchajcie, ale polecam Wam naprawdę, jeśli byście chcieli w przyszłości mieć łatwy dostęp do dużej ilości przedsiębiorców, gdzie, gdzie moglibyście otrzymać kontakty do firm, w których możecie sprzedać coś albo od których możecie coś kupić, to polecam Klub Przedsiębiorczości. Naprawdę, słuchajcie, fajni ludzie, inna atmosfera, naturalna, nie jakaś taka sztuczna, nie ma żadnego przymusu, nie ma jakiegoś rano wstawania, żeby tam iść na te spotkania jak w tych innych klubach czy zrzeszeniach. W Klubie Przedsiębiorczości możesz wchodzić, wychodzić kiedy chcesz. I nie masz obowiązku żadnego, żeby kogoś, nie wiem, namówić na to, żeby ktoś był w tym klubie członkiem. Ja polecam. Macie wiele, chyba trzy pakiety z tego co pamiętam. Dzisiaj rozmawiałem też z Olgą, która jest dyrektorem tak naprawdę i operacyjnym chyba, czy jakimś tam. I Olga powiedziała mi, że teraz będziecie mieli okazję kupić ten abonament, wykupić w klubach przedsiębiorczości nie za dwa tysiące czterysta z hakiem, tylko za tysiąc dziewięćset złotych za rok. Słuchajcie, płacicie dwa tysiące złotych za dwanaście miesięcy, czy tam za, już teraz za jedenaście, bo mamy y, luty, na początek lutego. Więc to wychodzi średnio miesięcznie chyba sto pięćdziesiąt złotych, może sto osiemdziesiąt. No to możecie sobie podzielić dwa tysiące na, na, na jedenaście miesięcy i więc tyle by Was wynosił taki jakby pakiet abonamentowy W klubie przedsiębiorczości, ale naprawdę macie zajebisty potencjał, jeśli chodzi o budowanie kontaktów, o naukę, o szkolenia, webinary, mastermindy. To wszystko macie naprawdę u nich, są świetni. Naprawdę polecam wszystkim. Ja nic z tego nie mam tak naprawdę, więc ja nie, mia, nie, mam, nie miałem tutaj jakiegoś zamiaru tutaj was ściemniać. Ja nic z tego nie mam. Po prostu wam polecam, bo to jest wartość, którą możecie wnieść do swojego życia zawodowego. Trzymajcie się serdecznie. Ja lecę do domu. Jest sobota, więc ja dzisiaj, tak jak zawsze, odpoczywam, ale nie omieszkałem yy, przyjechać tutaj i zobaczyć, jak tutaj to wygląda. Są pierwsze domki. Yy, w grudniu tego roku już będą pierwsi yy, lokatorzy mieszkać w tych domach albo w tych apartamentach. Szerokiej drogi dla siebie i dla Was też, jak prowadzicie auto. Trzymajcie się, cześć. Słuchajcie, prośba do Was, jakbyście chcieli się zapisać do klubu przedsiębiorczości, ale te słońce wali, jak mnie to wkurza. E, sorry, jakbyście chcieli się zapisać do klubu przedsiębiorczości, to jeśli możecie, powiedzcie, że e, widzieliście vlog e, Kamila Józefowskiego z kanału B dwadzieścia cztery Live i że on Was e, tak jakby zaprosił do tego klubu. To też jest ważne, bo oni mi coś dają i ja też chcę im pokazać, że ja im mogę też coś dać. A robię to naprawdę z czystym sumieniem i ich polecam, bo wiem, jaką, jaką mają wartość. Zobaczcie, jaka piękna pogoda w ogóle. Wracam ze, z Fromborka do Elbląga. Piękna pogoda, słoneczna, ciepło w miarę, bo słoneczko świeci, ogrzewa. Spokojnie jadę do domu.